Co masz, Karolina?
Kanter Dantego!
Ile leżał na pastwisku?
Tydzień przynajmniej.
Cześć i czołem wszystkim, witam Was ponownie bardzo serdecznie na moim kanale. No trochę mnie nie było, <clears throat> ale pomińmy ten temat. Generalnie do tego vloga nie nagrywałam żadnego przywitania i tak jak to montuję teraz, to stwierdziłam, że w sumie tak trochę głupio dawać od razu filmik, tak bez przywitania się kulturalnie z Wami. Także no, proszę bardzo, żeby nie było, witam Was widzowie bardzo serdecznie na vlogu z korytarza i to chyba tyle, co chciałam Wam teraz przekazać. <laughs> Miłego oglądania.
Agata Bob budowniczy. Zabezpieczone z dwóch stron. Tutaj jest po prostu użyte wszystko, co mamy w stajni. Są jakieś 3 czy 4 lonże. Dwie z nich są ukradnięte od naszych super przyjaciół ze stajni. Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Jak będą oglądali vloga i rozpoznają swoje lonże, to proszę nie pisać w komentarzu, że jesteśmy złodziejkami. Dante idzie jako pierwszy. Generalnie 4 konie będą puszczane. No nogi chcę nagrać, uciekaj z kadru. Patrzcie, jakie ma brudne nogi. Właśnie to była przeprawa przez, nie wiem, mękę. Miałam świeżo wyprane dresy, no cóż, tak bywa. A Wesia tylko patrzyła z paśnika i się śmiała.
No to tak jak słyszeliście, pierwszy w korytarz poleciał Dante. Stwierdziłam, że w sumie mogę Wam dać parę jego nagrań, bo why not? Generalnie Dante jest konikiem Karoliny i poleca się na sprzedaż, także jakby ktoś był zainteresowany, to odsyłam do opisu, bo tam będzie podany Instagram Karolki. I tak, no sobie tup, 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 tup. Jak widzicie, a ten skok był smooth. Jak widzicie, to były dwa krzyżaki na skok-wyskok, dwie fule do tej konkretnej przeszkody. I wszystkie koniki miały tak samo, czyli skok-wyskok, dwie fule i przeszkoda. Jeszcze wam tutaj na koniec jakieś slow-mo dam. O, proszę bardzo. Ale lata skubaniec, no. I to tyle z Dantego.
Mówimy wam, że potrzeba więcej brokatu.
I told you we needed more glitter.
No i następna w kolejce była oczywiście Wes. Na początku, tak jak z każdym koniem, wprowadziliśmy ją, tam pokazaliśmy wszystko, żeby ona na pewno dobrze zrozumiała, o co nam chodzi. Tak robiliśmy w sumie przy każdym koniu, ale Wesiur bardzo dużą frajdę jej sprawia skakanie w korytarzu, także od razu praktycznie załapała. Nie będę Wam też pokazywała całej rozgrzewki na lonży koni i tak dalej, bo nie chcę Was jakoś zanudzić, bo chyba nikt nie chce oglądać konia rozgrzewającego się do korytarza na lonży. No tak, ale tutaj już mamy jakieś trochę poważniejsze wysokości, <laughs> jakby można to tak nazwać. Tu już stoi tam z metr, z metr 10 i to wszystko idzie oczywiście pomału, pomału do góry. O, Tutaj jeszcze mamy stacjonatkę. To chyba była ostatnia stacjonatka i już przechodzimy do oksera Turbokonik, la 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 la. Proszę bardzo, zaczynamy okserka. Na początek taki niższy. Tutaj już chyba ze 110 miał, tu ze 120. O, jakiś skok duży zrobiłam tego krzyżaka. Tu już miał chyba ze 130. I ostatni przejazd to jest okser 140. O, proszę bardzo, pięknie pokonany. Jeszcze tutaj mam taką drugą perspektywę. To już w ogóle widać, jakie te przeszkody były duże. To były w ogóle chyba najwyższe skoki w życiu Wes, tak mi się wydaje. No, raczej w sumie na pewno. No, także jeszcze Wam tutaj podrzucam slow-mo. O, jaki ładny zad. Proszę bardzo, pięknie. I z tego okserka najwyższego 140. Trochę luźnego rozkłusowania, bo akurat nagrałam. Także Wam wrzucam trochę rozkłusowania luźnego po tych skokach i stwierdziłam, że jeszcze Wam w sumie pokażę top furkę mojej trenerki, bo jeszcze potem poszły dwa młode konie mojej trenerki i proszę bardzo, to jest jedna fura z nich.
Możesz zakwiczeć? Zrób ładną minę, to na vloga chyba. Zakwicz. Zakwicz.
No zarycz, no. No zarycz, no.
Wie pan co, raczej niekoniecznie. Dzieci mają dziś urodziny i...
No zakwicz, no.
Tylko... O! A to nie było takie słodkie.
To było jakiś okrzyk po prostu orangutana.
Godowy.
Okrzyk gotowy orangutana. Ej, nie kop.
Możesz tak zarżeć słodko, jak zarżałeś?
Zrób jeszcze raz to. Właśnie tak.
O! Koń Wesiur je siano. A zrobiłam pyszny, ciepły meszyk z ziółkami. A te nie wiem, co tu robią. <gasps> Je meszyk!
No i na tym się ten vlog kończy. Nie mam pojęcia, dlaczego wyszedł taki krótki, ale mam nadzieję, że i tak dobrze się bawiliście podczas oglądania go. Tutaj w tle Wam jeszcze rzucam piękne tarzanie się Weski po tych całych skokach. O, bardzo swędziało konika. No i chyba nie mam Wam nic jeszcze więcej do przekazania, także uwaga, uwaga, jak ja dawno tego nie mówiłam. Dziękuję za oglądanie, to tyle z mojej strony i cześć!